Witajcie najmilsi, dziś zapraszam Was na prostą przejażdżkę w prostym bardzo samochodzie, bardzo skromnym, dlatego że jest to podstawowa wersja Porsche dziewięćset jedenaście Carrera, czyli taki no, dziewięćset jedenaście dla bidoka, jak to mawiają. Znalazłem się w niej przypadkiem, nigdy wcześniej nie jeździłem tym samochodem, Mo, może po torze wyścigowym kiedyś, a to tam krótka przejażdżka na Silesia Ringu, natomiast nigdy nie miałem go w teście i dopiero jak zacząłem nim jeździć, zdałem sobie sprawę, że był to błąd w systemie, dlatego że w zasadzie wchodząc w tę rodzinę, to jest bardzo szeroka rodzina samochodów, które wyglądają bardzo podobnie, ale bardzo się od siebie różnią, no to jednak trzeba było zacząć od podstaw i zobaczyć właśnie to, z czego zrodził się ten cały model, z czego wzięły się te wszystkie wariacje, czyli baza, podstawa. To, na czym oparta jest cała magia Porsche dziewięćset jedenaście w jego najróżniejszych wersjach. Jeśli chodzi o ten model, czyli zwykła dziewięćset jedenaście Carrera, no to mamy do czynienia z silnikiem, który ma ledwie trzysta osiemdziesiąt pięć koni. Trochę bida, nie? Bo G T trzy ma pięćset dziesięć, a turbo ma ile? sześćset czterdzieści, sześćset pięćdziesiąt, coś takiego. Natomiast przy tej pojemności trzech litrów ten trzystuosiemdziesięcioparokonny silnik przyspiesza do setki w cztery sekundy. Z pakietem Chrono. Wydaje mi się, że to całkiem nieźle, jak na sportowe coupé. Daje nam do dyspozycji pięć trybów jazdy. Podstawowy to wet. Bierze się z tego, że no, ludzie, tacy hardkorowcy Porsche mają trochę pretensje do firmy, że zrobili zbyt, zbyt grzeczne auto w tym modelu, że nie za dobrze się nim rzuca tyłem. Otóż można, no upartego można, można włączyć systemy yy, i co więcej, ten samochód ma tendencję do rzucania tyłem, natomiast yy, no, jest to stemperowane elektroniką. Moim zdaniem jest to, yy, jest to słuszna idea z tego względu, że yy, ponieważ jest to auto zaturbione, to ma takie mocne uderzenie momentu obrotowego i nie za łatwo jest to opanować. Dlatego program wet. Program wet ma sprawić, że no, gdy wjedziemy na mokrą drogę, to auto po prostu nam nie ucieknie, że komputer jednak opanuje. Opanuje tę tylną oś, bo chyba nie daje takiej gwarancji normalnie, więc wrzucamy sobie na wet i wtedy jedziemy sobie na luzaku. Wrzucamy normal i to jest tryb jazdy zupełnie normalny. Throttle response, czyli reakcja pedału gazu robi się bardziej wyczulona, mocniejsza, natomiast auto trzyma się na względnie niskich obrotach i chodzi o to, żeby no, przy tej jeździe nie płaciło, nie, nie paliło szczególnie dużo. Potem mamy program Sport, czyli trochę więcej szaleństwa. E, już od razu jak wrzuciłem Sport, no to włączył się ten system Start-Stop i auto czeka gotowe do ruszenia z odpalonym silnikiem. Potem mamy Sport Plus, który jest takim programem najbardziej wściekłym i najbardziej nerwistym, czyli każde naciśnięcie pedału gazu to jest takie zerwanie. Auto trzyma się na wysokich obrotach, cały czas na niskich biegach, co oczywiście oznacza większe spalanie. Mamy program Individual, gdzie możemy sobie dostroić wszelkiego rodzaju opcje do tego, co nam się podoba, czyli dostroić działanie sterów i zawieszenia i, i sterowanie silnika. Wydaje mi się, że to jest bardzo fajna opcja, dlatego że można no, na przykład do bardziej sportowych nastawień całego auta ustawić zwyczajne działanie pedału gazu, żeby, żeby auto nie jeździło na bardzo wysokich obrotach ciągle, czyli żeby mniej paliło. Dzięki temu mamy ten sport sprowadzenia, a z jazdy mamy względną normalność, czyli można mieć normalność w aucie, które się rozpędza do setki w cztery sekundy. Wrzuciliśmy na Sport Plusa, już było widać od razu efekt, bo z, tak zmieniałem pasy między pasami e, i już było czuć ten moment zbicia napędu. To jest też taka ciekawostka, że generalnie e, starty w tej podstawowej Carrerze no, trzeba dobrze, dobrze wyliczyć. Wrzucamy sobie oczywiście program Sport Plus i mamy wtedy Launch Control, czyli w, z hamulca odpalamy. Lewa noga na hamulcu, prawa noga na gazie, puszczamy hamulec i auto boom, wywala się z miejsca, natomiast to jest napęd tylko na tylną oś. Z jednej strony mega fajnie, dlatego że daje więcej takiej radości, więcej takiego rozbrykanego tyłu. Z drugiej strony jednak, no jak asfalt nie jest wystarczająco przyczepny, to po prostu pierwsze pół sekundy to nie jest pędzenie, tylko to jest takie szukanie tej przyczepności, szukanie trakcji, żeby auto się rozpędzało. Tak więc tutaj też trzeba to po prostu odpowiednio yy, wymierzyć. Dźwięk silnika jest kapitalny. Mam tutaj oczywiście przycisk do podgłaśniania yy, wydechu. Niektórym się to nie podoba, natomiast z takiej właśnie regulacji do jazdy to jest fajne w ogóle, bo to jest podstawowa Carrera i to jest dość skromnie, jeśli chodzi o panel. Znaczy mamy wszystko, co trzeba, ale nie jest tak naćkane. Poprzednio jeździłem Panamerą cztery S E Hybrid i tam po prostu było ło, usiane, usiane, mnóstwo rzeczy. Fajnie jest mieć wypasione auto, ale kiedy wsiadamy do takiej większej prostoty, mówiąc szczerze, yy, to mi się bardziej podoba w samochodzie sportowym, kiedy faktycznie jest nieco skromniej. Natomiast mamy te przyciski tu na, na panelu. Yy, podgłaśnianie wydechu na zwykłym trybie pracy. Yy, lubię to, aczkolwiek w trasie włączyłem od razu, bo jednak trochę dudni w uszach. Yy, natomiast po mieście zawsze dodaje takiego smaczku sportowego. Mamy też utwardzanie amortyzatorów, czyli z kolei w opcji normal możemy sobie sprawić um, trochę twardsze zawieszenie. I mamy wyłączenie kontroli trakcji, coś czego na normalnych drogach nie, nie, nie ruszam, mówiąc szczerze, bo wydaje mi się, że to jest pozbawione sensu. Do tego ta już nie tak nowa, ale, ale najnowsza generalnie, tak, w nowej generacji koncepcja deski rozdzielczej. Wygląda no, super fajnie, z, tylko ma jeden, powiedzmy, taki mankament, bo to jest pięć zegarów. Na środku mamy centralny obrotomierz, który jest analogowy, co jest super rozwiązaniem. I pod tym obrotomierzem mamy prędkościomierz, który jest cyfrowy i po lewej mamy jeszcze jeden osobny prędkościomierz, który no, jest taki analog, ale wyświetlany.
I w tym analogu są wkomponowane różnego rodzaju opcje, czyli mamy taki przycisk, którym zmieniamy między obrotomierzem na lewy i prawy zegar. I na lewym mamy na przykład tempomat, mamy położenie z nawigacji, mamy, możemy go w ogóle zrobić, żeby był pusty, opcję podążania za innym samochodem na tempomacie i oczywiście ograniczenia prędkości. Natomiast na prawym przeskakujemy znowu tym samym przyciskiem i mamy tryb jazdy na stałe, ogólne dane samochodu, typu na przykład zasięg, temperatura silnika, znaczy temperatura oleju konkretnie, ciśnienie oleju, napięcie w akumulatorze, odczyty z komputera pokładowego. Tutaj mam przejechane czterysta osiemdziesiąt jeden kilometrów od tankowania ostatniego. Większość to była trasa piętnaście i dwie dziesiąte litra na setkę. Natomiast trzeba powiedzieć też, że, że prędkości były e, słuszne, że trasa przebiegała szybko. E, to jest super opcja, że cała e, prawy zegar, dwa, o, obydwa prawe zegary się zmieniają na jeden duży obraz mapy z G P S-u. Mm. Asystent nocnej jazdy to jest dość ciekawa opcja, dlatego że no, pamiętam, jak pierwszy raz to testowałem tak porządnie, to było chyba w samochodzie Audi, zdaje się, dawno, dawno temu i byłem zszokowany tym, jak dużo, yy, znaczy z, pokazał mi podczas tego testu ze dwie osoby na poboczach w nocy, których ja nie, bym normalnie nie zauważył. I wtedy sobie zdałem sprawę jednak, że no, podczas jazdy nocnej widzimy mniej niż nam się zdaje, nawet jak bardzo, bardzo uważamy. Yy, stoper. Tutaj mamy przeciążenia na wszelkie strony, czyli przy hamowaniu, przy przyspieszaniu i boczne. Taka zabawka, ciśnienia w oponach, co jest bardzo ważne. I znowu wracamy na tryby jazdy. I teraz skrajnie po prawej mamy od temperatury wody permanentny zegar. Poniżej jest ilość paliwa w zbiorniku i zasięg. I tego zegara normalnie nie widać. Znaczy kierownica jest tak ukształtowana, że żeby go zobaczyć, trzeba zajrzeć albo z tej, albo, albo z drugiej strony. I to samo dotyczy lewego skrajnego zegara, na którym widzimy godzinę, na którym jest zegarek i widzimy temperaturę powietrza. Całość wygląda fenomenalnie, natomiast niestety za jednym razem za kierownicy nie można tego zobaczyć. Poza tym oczywiście kierownica przepiękna. To logo Porsche zawsze tak przyspiesza krew w, w żyłach. To super fajne ukształtowanie ramion kierownicy też. Te przyciski z lewej do audio, z prawej do obsługi samochodu, do odbioru telefonu i oczywiście to pokrętło do zmiany trybów jazdy, które zawiera jeszcze jeden feature tak zwany. I jest to przycisk zmiany trybu jazdy, który w każdym ustawieniu daje gotowość do szybkiej jazdy. Naciskamy. Sport Response się to nazywa. Działa przez dziewiętnaście sekund. I potem Sport Response no, wskakuje na wysoki bieg cały czas na dwójce. Na szczęście możemy zmienić oczywiście skrzynię w manualu. Tutaj naciskamy M przy, przy dźwigni zmiany biegów i, i możemy już z tym, na, na tym zapanować za pomocą łopatek. Szczerze mówiąc, nie używałem ich. Znaczy ta skrzynia działa tak dobrze, że nawet nie było potrzeby, plus jeszcze jak ma się osiem biegów, to powiedzmy machanie na ośmiu biegach nie jest takie fajne. To bardziej sprawdzi się na torze.
No a poza tym mamy po prostu bo, <laughs> fenomenalny fan z jazdy, wyjątkowość przede wszystkim tego samochodu, czyli to, że siedzimy bardzo nisko, jest, siedzę najniżej jak się da, sportowym, względnie lekkim, sam-, lekkim samochodzie, bo to jest tysiąc pięćset osiemdziesiąt kilogramów w momencie, kiedy jest gotowy do jazdy. Natomiast to, to, to też jest fascynujące, że mm, już od pierwszych metrów człowiek wsiada i ma wrażenie, jakby jechał samochodem jeszcze o wiele lżejszym, typu, nie wiem, bardziej Miatą, nie? Mazdą M X pięć, którą, e, której no, naczelną zaletą oprócz napędu na, na tył i, i faktu, że jest roadsterem, jest e, właśnie jej zwinność ze względu na to, że jest bardzo lekka. No tutaj w Porsche w zasadzie, no szczerze, odnosimy wrażenie dokładnie takie same, jakbyśmy jechali samochodem bardzo lekkim, bardzo zwinnym. To jest generalnie jakiś patent Porsche, który działa chyba w ich wszystkich samochodach, albo we wszystkich samochodach niskich. Jak jechałem Panamerą, też byłem zachwycony tym, jak zwinnym jest samochodem, to z takiego czystego wyczucia. Że człowiek by normalnie nie powiedział, że to jest samochód tej wielkości i tej masy. Akurat ta Panamera miała ponad dwie tony, gdzieś z dwa dwieście. I cały czas sprawiała wrażenie samochodu bardzo lekkiego. I to samo mamy, to samo mamy w Carrerze. Generalnie fenomenalna sprawa. Jeśli chodzi o jazdę w mieście, auto bardzo zwinne, auto bardzo reprezentacyjne, szczególnie w tym żółtym kolorze, naprawdę odwraca głowę nieustannie i jak, no mało kto tak naprawdę się orientuje, że to jest to Porsche, prawda, podstawowe, tylko dziewięć jeden jeden, bez żadnych dodatków, że można kupić samochód o podobnym wyglądzie, który jest kilka razy droższy. Tutaj wersja ba- bazowa kosztuje pięćset trzydzieści siedem tysięcy złotych. Natomiast można wyjść spokojnie, w zależności, w zależności jak się dobiera ceny, no to tak powyżej miliona i więcej to naprawdę sky is the limit. Natomiast czym się, kogo jeszcze mamy w, ro-, w rodzinie z takich ważniejszych samochodów? No oczywiście G T trzy to jest takie auto naj-, najbardziej sportowe, ono ma pięćset dziesięć koni i do setki rozpędza się w trzy i cztery dziesiąte sekundy. Tak jest, trzy i cztery dziesiąte sekundy i to jest taki najbardziej sportowy model Porsche, ma model torowy i faktycznie jak się nim jedzie, mówiąc szczerze, miałem, miałbym okazję zapisać się na ten samochód, na testy drogowe, ale yy, ostatecznie po tym, jak pojeździłem nim na torze, zdałem sobie sprawę, że trochę szkoda go na zwykłe drogi, bo po prostu yy, jest zbyt wściekły i zbyt narowisty, żeby, żeby te rzeczy wyprawiać na, na drogach cywilnych, tak? To jest już trochę za dużo szczęścia na G T trzy trzeba brać w momencie, kiedy ma się perspektywę pojechania na, na torze i perspektywę zmiany opon. Oczywiście też na nowsze. Eee, co ciekawe, mam też model turbo. Model turbo, który ma tam ponad sześćset koni, sześćset pięćdziesiąt koni i dwa i siedem dziesiątych sekundy do setki, czyli no, no, absolutny kosmos. To jest jeden i trzy szybciej od tego samochodu. Oczywiście turbo jest o wiele droższe. Gdzieś ze dwa razy droższe mniej więcej, tak patrząc cenik, jeszcze kwestia do, do, dodatków od tej Carrery. I oczywiście jest to no w zasadzie wyższa kategoria, jeśli chodzi o Carrerę, a jednak e, przeciętna osoba, nawet osoba, która lubi samochody, która nie siedzi za dobrze w rodzinie Porsche, nie zorientuje się, że jedziemy samochodem e, dwa razy tańszym.
Szczególnie jak dodamy gazu i słyszymy ten wydech. <laughs> Gadasz e, wspaniale. E, a, bo silnik mówiłem, trzylitrowy, zaturbiony, ale oczywiście boxer, co też daje fenomenalne odczucia, po pierwsze dźwiękowe, bo gra jak nic innego, nie można tego pomylić z żadnym innym samochodem, Porsche to Porsche i to się słyszy, a po drugie jednak ten rodzaj pracy, e, sposób dostarczania mocy jest też, e, jest też doskonały. Zazwyczaj no, taką wadą silników zaturbionych, szczególnie tych mniejszych dwulitrowych, ale nie tylko, jest to, że ta turbina dodaje więcej boostu i tak naprawdę daje lepsze osiągi, ale odbiera feeling, takie linearne dostarczanie mocy. Natomiast są wyjątki i w trzylitrowych silnikach to, to moim ulubieńcem jest zawsze ten od B M W, trzylitrowa rzędówka. To jest po prostu fenomenalny silnik, jeśli chodzi o zestawienie osiągów i tego, jaki daje feeling z, ze spalaniem. I no, Porsche zrobiło też doskonałą robotę, jeśli chodzi o tą trzylitrówkę. Ten dwulitrowy w Boxsterze i w, Ka- i w Caymanie, no to jest silnikiem owszem fajnym, narowistym, ale no, jest średnio zmapowany, w sensie, że nie potrafili zapanować nad tą mocą, którą chcą z niego wycisnąć i nad kulturą pracy, więc są takie sytuacje, że albo zmuli z dołu, a potem zaczyna wyrywać, nie ma takiego, takiej dostawy. W Carrerze takiego problemu nie ma. Inna ciekawa różnica między Carrerą a, a Caymanem, dajmy na to, czy Boxsterem, to jest coś, co założyłem na torze i naprawdę mnie zaskoczyło i zachwyciło. Jak jedziemy po torze wyścigowym i wsiadamy z Caymana do Carrery, to na początku człowiek jest zszokowany, dlatego że to auto nie chce skręcać. W sensie, że pakujemy się tak samo, jakbyśmy jechali Caymanem do zakrętu ee, i dajemy mu za wcześnie gazu na skręcie i auto nagle przy niskich prędkościach zaczyna wypływać przodem i człowiek jest taki zdezorientowany, co zrobić. Eee, trzeba się do tego po prostu przyzwyczaić. Inna technika jazdy, mamy silnik z tyłu, na zasadzie wahadła na tylnej osi, dość duży, dość ciężki, jednak boxer to jest masywny silnik, więc on sprawia, że te własności jezdne są inne, natomiast tylko w tych sytuacjach. Eee, natomiast kiedy jakby sytuacje się odmieniły i zacząłem jeździć, wziąłem w test najpierw Caymana, a potem Carrerę, to była S K, na drodze okazało się, że, że do takiej bardziej dynamicznej jazdy na tych, wiecie, bocznych, pustych dróżkach czy górskich, okazało się, że de facto Carrera sprawdza się lepiej, bo daje więcej wygody, przede wszystkim ee, daje jakieś takie lepsze poczucie generalnie. I to był taki dla mnie szok trochę, że jednak jeśli chodzi o jazdę torową, no to dopóki nie wsiadamy do, do G T trójki, to jednak ja bym wybrał Caymana, szczególnie takiego jest teraz cztery zero G T S wersja, czyli z wolno ssącym silnikiem trzylitrowym. De facto miałem jego mieć zamiast tego auta, ale okazało się, że jeszcze jest niedotarte i dostałem do wyboru Panamerę turbo też hybrydową, Turbo S i, i Carrerę i powiedziałem nie, chcę podstawową Carrerę. To jakie miałem już wrażenie, w, jak jeździłem poprzednią generacją Carrery S.
Czyli no człowiek poznał te różne modele, typu właśnie turbo takie wymarzone, oczywiście cztery S, G T S, tak, to no, super fajne samochody, G T S to jest zawsze taka wersja bardziej usportowiona, utwardzona, jeśli chodzi o modele Porsche. I jednak no, po teście w tamtej Carrerze S pomyślałem sobie, że w zasadzie owszem, te samochody są fajne, są droższe, są bardziej reprezentacyjne, ale tak do codziennej jazdy to Carrera S to jest dla mnie świat i ludzie. Na maksa by mi wystarczyła, bo ma, daje dokładnie taki osiąg, jaki, jaki potrzebuję. Nie potrzebuję, żeby przyspieszała w dwie sekundy i pół do setki. Naprawdę tam trzy z hakiem, cztery to jest wystarczająco i daje wystarczająco dużo komfortu i jest taka, nazwijmy to, bardziej ludzka. I teraz szczerze powiem, że po teście w Carrerze zwykłej nowej generacji, którą przejechałem ponad tysiąc kilometrów, tam z tysiąc sto, dużo tras, dochodzę do, do wniosku, że nawet eski bym nie potrzebował. W sensie, że tak na co dzień, to dopóki tak nie chcesz szpalować za bardzo, że tak, że kupiłem samochód, nie wiem, za milion zamiast za pół, żeby sąsiad tak ze się nie śmiał z domu obok. Jeżeli kocham jazdę samochodem e, i kocham ten kształt Carrery, czy dziewięćset jedenaście generalnie, to powiem wam, że zwyczajna wersja bazowa to jest świat i ludzie raz, a dwa. Poznałem po prostu podstawę tego, na czym zbudowane są te wszystkie inne fantastyczne modele. Jeszcze jeśli chodzi o wrażenia z jazdy, taka końcóweczka, to mnie trochę zaskoczyło. Kiedy jechałem autostradą do Gdyni, to mocno, mocno wiało. Naprawdę mocno. I fakt jest taki, że przy tych prędkościach tam wyższych, powiedzmy, że nie patrzyłem na prędkościomierz, ale być może nawet wskazówka trochę się wspięła powyżej stu czterdziestu. Auto faktycznie przy bocznych podmuchach wiatru daje duże wrażenie niestabilności. Tylko mówię, wiało jak cholera. Tak więc to jest coś, co no przypuszczam, przypuszczam, że samochody super sportowe nie powinny być podatne na takie, na takie atrakcje. Natomiast z drugiej strony to nie jest auto super sportowe, to jest auto sportowe, li tylko jak na mój gust. Bardzo ładne, klasyczne coupé. Jeśli chodzi o ten typ auta, żadnych uwag. Jest fenomenalne. Polubiliśmy się od pierwszego wejrzenia. Dobra, tyle jeśli chodzi o nasze y, przejażdżki, pojeżdżawki y, dziewięćset jedenaście. Mam nadzieję, że Wam się podobało. I zapraszam wkrótce do kolejnego fajnego samochodu. Do zobaczenia.